Wytrwałych, odpornych na upały bardzo serdecznie. Zaczynamy po prostu tą wystawą miesiące, gdzie w 1939 roku po prostu prawdziwe oblicze takich mściwych, powiedzmy, Niemców, mieszkańców powiatu wolsztyńskiego, starała się wykorzystać władzę do swoich nierzadko prywatnych celów. Dlatego do końca i wtedy no, nastąpiły te, prawda, i wywozy, wydymania z domów, mordy. To była zwykła po prostu mściwość. Mściwość za powstanie wielkopolskie, osobiste interesy. Ale to już tu kolega. Kuratorem wystawy jest magister Jarosław Rostkowski.
I to teraz jest.
Tak, a kwerendę dokonywały dwie osoby.
Tak, razem z kolegą doktorem Marcinem Adamczakiem byliśmy na wyjeździe w Poznaniu, no i tam dokonaliśmy pewnych odkryć, o których opowiem za chwilkę.
I nikt tych materiałów praktycznie tak nie widział.
Nie widział, tak.
I tutaj są pokazywane. Także ja w tej chwili naprawdę to jest pełen profesjonalizm. Zresztą Jarek jak robi wystawy, to jest do bólu po prostu zbadany każdy wątek, każdy temat. Także bardzo dziękuję. I gratulacje.
Staram się jak tylko mogę. Bardzo serdecznie witam Państwa, bardzo się cieszę, że zechcieliście Państwo przyjść. Ta wystawa jest poświęcona temu, co się działo tutaj w czasie II wojny światowej. Jest to wystawa dosyć szeroko traktująca ten temat, ale jednocześnie jest to wystawa, która na pewno tego tematu nie wyczerpuje, ponieważ o każdym zagadnieniu na dobrą sprawę mogłaby powstać osobna wystawa. Ja mam tylko taką nadzieję, że te materiały, które tutaj z kolegą Marcinem uzyskaliśmy, one będą przydatne przy tworzeniu tej monografii, panie burmistrzu, która mam nadzieję się w końcu ukaże. Jeśli chodzi o materiały zebrane na wystawie, to pochodzą one z kilku źródeł, tak? Są to źródła archiwalia, które magazynujemy my tutaj w muzeum. Są to materiały zdeponowane w Archiwum Państwowym w Poznaniu i tam niektóre teczki, które przeglądaliśmy, dla nas to są bardzo cenne teczki, a one tak na dobrą sprawę od lat 80. nie były przeglądane. O tych teczkach opowiem trochę za chwilkę. Są to także materiały ze zbiorów prywatnych, tak? Tutaj szereg osób udostępnił nam zdjęcia tego, czy to też tuż przedwojennego Wolsztyna, czy tego wojennego Wolsztyna.
Udostępniono nam także różne artefakty, dokumenty dokumentujące tą ponurą historię. Także za to bardzo serdecznie dziękujemy. No, bez tych rzeczy na pewno ta wystawa nie wyglądałaby tak, jak wygląda. Krótko o wystawie. Może na początku, no zacznijmy od początku, czyli rok 1939 i zarysowanie sytuacji nad polsko-niemiecką granicą. Pokrótce także opis stosunków czy też aktywności Niemców na naszym terenie. No prawda jest taka, że te stosunki z Niemcami nie były sielankowe, tak? Niemcy prowadzili tutaj w Wolsztynie interesy, tworzyli swoje społeczeństwo tu w Niemczech, swoje niemieckie społeczeństwo tu w Wolsztynie. Mieli także swoje partie polityczne, część działała legalnie, część działała w podziemiu. No, tutaj może o tym świadczyć chociażby to, że na terenie powiatu działała tajna komórka NSDAP. Kolejna plansza to moment wkroczenia wojsk niemieckich, czy też wybuch wojny. Tutaj pokazywane są zniszczenia dokonane przez cofające się oddziały polskie, tak? One, ażeby spowolnić marsz Niemców, zniszczyli mosty, czy to drogowe, czy to kolejowe, spalili dworzec. Poniżej mamy zdjęcia Niemców witających swoich żołnierzy. Dla nich to było ich wojsko. Zachowała się taka relacja Niemca, który mówi, że w końcu Wolsztyn wraca do ojczyzny, do macierzy. No i tak jak pani dyrektor mówiła, wkroczenie wojsk niemieckich spowodowało całą lawinę różnego rodzaju zdarzeń, różnego rodzaju sytuacji. Ta kolejność, która tutaj jest, jest naprawdę przypadkowa, tak? Można by było ją dowolnie zamieniać. Tu chodzi po prostu o poruszenie pewnych spraw. Na początku donosy. Prawo wojenne, które tutaj obowiązywało, czy też te prawo cywilne, okupacyjne, było czasem bardzo, ale to bardzo abstrakcyjne z naszego punktu widzenia. No, świadczą właśnie o tym między innymi donosy, gdzie dobrzy sąsiedzi, tak? Czy też, no jakbyśmy ich nie nazwali, donosili po prostu na swoich sąsiadów. No i mamy tutaj takie przykłady jak nielegalne zabicie świni. Posiadanie 5 gęsi, a zarejestrowanych są 3 gąski w gospodarstwie tylko. Mamy tutaj także fałszowanie dokumentów, kradzieże różnego typu, ale mamy także rzeczy naprawdę bardzo absurdalne. No bo wyobraźmy sobie, że dzisiaj Ktoś doniósłby na nas, że urządzamy nielegalnie tańce, albo że dystrybuujemy kartki pocztowe z napisem po polsku Wesołych Świąt. Także to naprawdę są rzeczy absurdalne. Co ciekawe, była łamana także ta rzymska zasada, że prawo nie działa wstecz. Otóż w 40 roku byli przesłuchiwani Polacy za zdemolowanie siedziby partii młodoniemieckiej w Tuchorzy, którego dokonali w roku 1936, także po prostu ta mściwość potem procentowała, tak? Niemcy donosili, że pan X czy pan Y zrobił coś im kilka lat temu i aparat bezpieczeństwa, aparat policyjny takie osoby ścigał, takie osoby potem skazywał, no i tutaj kara mogła być różna. Najbrutalniejsze, czy te najbardziej takie dramatyczne, no to oczywiście są rzeczy związane z eksterminacją taką fizyczną Polaków. Tutaj mamy takie przykłady miejsc. Oczywiście to nie są wszystkie miejsca, bo część miejsc jest nieznana. Niemcy też częściowo po sobie ślady zacierali. Miejsc, w których ginęli Polacy, w których także byli zmuszani do niewolniczej pracy, która także często kończyła się śmiercią. Zaznaczyłem tutaj także dwa miejsca leżące na terenie już ówczesnych Niemiec, a dzisiaj leżące niedaleko. Jest to miejscowość Spokojna i Nowy Jaromierz, gdzie w 1945 roku była pędzona kolumna więźniarek pochodzenia żydowskiego i po prostu te słabsze były na miejscu odstrzeliwane i w tych miejscach grzebane. Tutaj także tymi strzałkami zaznaczyłem te najważniejsze kierunki, w których byli wysyłani Polacy, jeśli chodzi o obozy koncentracyjne czy też obozy śledczo-karne. Zaznaczyłem tutaj między innymi Geheime Staatspolizei Häftlingslager w Skwierzynie. To jest takie miejsce trochę zapomniane, a jednocześnie myślę, że ważne tutaj dla pamięci o II wojnie światowej dla naszego powiatu, ponieważ to był taki obóz, do którego byli wysyłani Polacy, czy to z naszego powiatu, czy z powiatów ościennych, ponieważ jeszcze nie stworzył się Fort VII w Poznaniu i oni byli tam kierowani. To był obóz karny, tam także były brutalne przesłuchania, także były tam zabójstwa.
Obóz potem zlikwidowano, pozostałych przy życiu jeńców przewieziono do Poznania, gdzie także ten los ich był tragiczny. Często jedyną wiadomością, którą rodzina otrzymywała o śmierci swoich przodków, były zawiadomienia z obozów koncentracyjnych. Oczywiście wiele z tych zawiadomień nie miało w sobie całej prawdy, tak? Na pewno prawdziwa informacja była to, że przodek zmarł, ale już podana przyczyna śmierci niekoniecznie musiała się zgadzać z rzeczywistością, tak? Lekarze obozowi, lekarze w cudzysłowie, wpisywali bardzo różne jednostki chorobowe, tak? Mamy ogólne osłabienie, zapalenia płuc, zapalenia serca, niewydolności, gruźlicę i tak dalej. Oczywiście część z tych chorób przydarzała się jeńcom, bo one wynikały po prostu z warunków, w których przebywali, ale oczywiście część, no nikt nie napisał, tak, że był zatłuczony przez kapo pałką, tak, czy był zaszczelony za próbę ukradnięcia tam, nie wiem, powiedzmy ziemniaka, tylko po prostu wpisywano normalnie brzmiące nazwy chorobowe. Także trafiały zawiadomienia o tym, co jeńcy pozostawili po sobie. No i z taką adnotacją zazwyczaj, że za pewną opłatą mogą uzyskać akt śmierci swojego krewnego. Z jedną z cenniejszych rzeczy, które udało nam się właśnie w Poznaniu znaleźć, jest zawiadomienie o śmierci Marianny Ruszkiewicz z dnia 2 grudnia 1939 roku. I co ciekawe, to będzie najprawdopodobniej jedna z ostatnich ofiar naszej tutaj wolsztyńskiej rafii. Jak zginęła, nie wiadomo, nie dotarliśmy jeszcze do takich dokumentów, ale jest to także kolejna ofiara wojny tutaj bezpośrednio w Wolsztynie. Jeśli chodzi o ofiary śmiertelne, szacuje się, że tutaj na terenie ówczesnego powiatu zginęło czy zmarło w czasie wojny od 800 do 1000 osób, z czego jedynie 97 zmarło na skutek działań wojennych. Wszyscy pozostali to są osoby zamordowane, zamęczone, rozstrzelane na skutek różnych działań, nazwijmy to represyjnych wobec ludności polskiej. Trochę łagodniejszą formą represji ludności polskiej, Polaków były wysiedlenia. O wysiedleniach była już tutaj kiedyś wystawa. Wielu z nas spotkało się chociażby z tym terminem, tak? Wiadomo, że Niemcy nie zostawiali dużo czasu na spakowanie się, ale co ciekawe, mieli czas na to, żeby sporządzić protokół przekazania Pozostawianego majątku. Dotarliśmy, z kolegą Marcinem dotarliśmy do list wywożonych rodzin polskich. Także udało nam się uzyskać zdjęcie. I to jest moim zdaniem jedyne zdjęcie pokazujące ludność polską. No ono jest niestety niewyraźne. Pokazujące ludność polską. Tutaj widzimy niemieckiego strażnika i to jest obóz w Komorowie. Zdjęcie zostało wykonane 12 grudnia 1939 roku, czyli wtedy, kiedy nastąpiła ta pierwsza fala wysiedleń do generalnej guberni, do generalnego gubernatorstwa. Jeśli chodzi o drugą stronę, tak, bo Polacy byli wysiedlani i zostawiali puste domostwa, to oczywiście Niemcy mieli pomysł, co z tym zrobić. Oni z kolei sprowadzali tutaj Niemców bałtyckich, Niemców nadwołżańskich, Schwarzmeerdeutschów i tak dalej. I sporządzono nawet mapę, która przedstawia te tereny, które nadają się lub nie do zasiedlenia przez nowych obywateli niemieckich ściąganych ze wschodu. Chciałbym jeszcze tylko tutaj wrócić do zdjęć na chwilę. Tutaj mamy zdjęcia z różnego okresu okupacji, przedstawiające też różne rzeczy. Te zdjęcia u góry są w posiadaniu pana Mateusza Grzesika, który prowadzi także profil przedwojenny Wolsztyn, Wolsztajn na Facebooku. Tutaj z tych ciekawszych zdjęć mamy na przykład widok wykonany z tej kładki nad torami kolejowymi w głąb ulicy 5 Stycznia. Widać jeszcze opłotowanie starego cmentarza katolickiego. Widać tu samochód, tu była stacja benzynowa, także jest to taki niby codzienny widoczek, ale bardzo cenny. Tutaj mamy pokazaną wolsztyńską straż pożarną z okresu okupacji, to są strażacy niemieccy. Poniżej mamy także zdjęcia pochodzące z Archiwum Państwowego w Poznaniu. One pokazują generalnie początek wojny. Tutaj mamy między innymi sceny witania Niemców na rynku. Mamy także tutaj taki obrazek z Rakoniewiec. To jest uroczysty pogrzeb, uroczysty nazistowski pogrzeb Niemców, którzy byli przez Polaków internowani. No i część z nich została zabita i potem Niemcy zrobili oczywiście propagandowy wielki pogrzeb z pompą. Tutaj dwa zdjęcia z naszych zbiorów. Tu mamy szkołę policyjną, która swego czasu miała siedzibę w klasztorze Oblatów w Obrze. Z kolei tutaj mamy naszą wolsztyńską synagogę przerobioną na salę kinową, na taką salę widowiskową. W drugiej części wystawy Poruszamy wątki związane z obozem jenieckim w Wolsztynie. Tu nie będę się zatrzymywał na długo, potem i tak będziemy dopowiadać to na górze. Tu można się na przykład zapoznać z nieśmiertelnikami. Część z nich udało nam się zidentyfikować. Wiemy, który żołnierz którą blaszkę, że tak powiem, nosił. Tutaj bardzo ciekawą pamiątką jest talia kart, którą przekazał jeniec amerykański panu Piechockiemu w zamian za dostarczenie jakichś przedmiotów na teren obozu. Po prostu taki gest wdzięczności. Kontynuując temat, mamy także poruszone zagadnienia bardzo szeroko rozumianej germanizacji. Germanizacji, która była zupełnie inna niż ta germanizacja pruska, tak? O ile pruska naprawdę Polakom także życie uprzykrzała, to tu mamy po prostu do czynienia z jakąś hydrą, jakimś potworem, który bardzo agresywnie tą germanizację narzuca. No, jednym z pierwszych objawów tej germanizacji była zamiana nazw miejscowości z polskich na niemieckie. I <clears throat> taki raport wstępny powstał już 18 września 1939 roku. I tutaj nasi, ci, którzy w Wolsztynie wtedy urzędowali, Niemcy wysłali po prostu do Poznania listę do zaakceptowania. W tym zestawieniu umieścili nazwy polskie przedwojenne, nazwy pruskie oraz nazwy te proponowane nowe niemieckie nazwy. I co ciekawe, dalsza korespondencja wskazuje na to, że Niemcom w Poznaniu, czy w Urzędzie Propagandy, czy w Urzędzie Statystycznym nie wszystkie nazwy się podobały. I tutaj na przykład mamy przypadek Ruchocic, dla których Niemcy zaproponowali nazwę Ruchocz, pisaną przez TSCH, a urzędnik niemiecki w Poznaniu napisał, że proponuje Feldkirch, Kreis Wolsztein, Ruchocz brzmi zbyt polsko. Inna nazwa Podgradowice, niemiecka nazwa Kaisertreu, czyli tłumacząc dosłownie wierna cesarzowi. W narodowo-socjalistycznych Niemczech jest niedopuszczalna, za to jednak bardziej Volkstreu, czyli wierna narodowi. Także tutaj były takie różne Uwagi. Część nazw miejscowości zmieniała się kilkukrotnie podczas okupacji. Zmianom podlegały także nazwy ulic. Część nazw pochodziła od niemieckiej elity, tak? Było Adolf Hitlerstrasse, był Hermann Göringstrasse. Swoją ulicę dostał także dowódca niemieckiego oddziału, który wjeżdżał do Wolsztyna i Aleje Poniatowskiego nazywały się właśnie na cześć Karla Beyera, Karl Beyer-Strasse. Część nazw ulic po prostu dosłownie przetłumaczono na język niemiecki i tak pozostawiono. Ta germanizacja dotyczyła także tych aspektów życia codziennego, które dotykały każdego z Polaków, tak? Każdy podlegający obowiązkowi pracy musiał mieć swój Arbeitsbuch. Tutaj Państwo mogą się z Arbeitsbuchami różnymi zapoznać. Mamy tutaj także karty rowerowe. No dzisiaj dla nas rower to jest rzecz taka bardzo, bardzo błaha. Kiedyś na rower potrzebna była rejestracja, potrzebny był dowód uprawniający właśnie do jazdy tym rowerem. I tutaj, jak Państwo sobie przeczytają, konkretna osoba wykonująca konkretny zawód, bo nawet taka informacja w karcie rowerowej była, posiadała rower konkretnej marki i on nie mógł się poruszać innym rowerem. Kolejne etapy germanizacji dotyczyły oczywiście szkolnictwa, dotyczyły stosunku do religii katolickiej, tak, bo kościoły były zamykane, księża byli też w jednym dokumencie ładnie to nazwane, byli ewakuowani, tak? Ta ewakuacja polegała na tym, że po prostu ich wywieziono do Dachau i tam zamęczono. Niszczono także miejsca kultu religijnego i tutaj też bardzo ciekawe zdjęcie wykonane tego samego dnia, co te zdjęcie z ludności wysiedlanej. To jest zdjęcie pokazujące plac przy dzisiejszej policji. Tutaj mamy pomnik Serca Jezusowego. Jeśli Państwo podejdą i się przyjrzą, to zauważą, że ten pomnik nie ma głowy. Po prostu Niemcy najprawdopodobniej zrobili sobie zawody strzeleckie. Kto ustrzeli głowę, ten wygrywa coś. Także ten pomnik potem bez głowy przez pewien czas stał, aż go w końcu całkiem rozebrano. Tutaj mamy jeszcze wspomnienie o różnych organizacjach, które do Wolsztyna przyszły wraz z administracją niemiecką. Między innymi już legalnie działała NSDAP, która miała swoją Siedziby tutaj po sąsiedzku, bo w siedzibie dzisiejszego banku PKO. Był także Hitlerjugend w kompleksie obejmującym zabudowania klasztorne, sierociniec, pałac i park znajdowała się tak zwana Napola, czyli taki zakład wychowawczy, który w założeniu miał wychowywać przyszłe kadry dowódcze dla Waffen-SS, dla Wehrmachtu i tak dalej. W obozie w Wolsztynie znajdowały się także dwa obozy Reichsarbeitsdienstu, czyli niemieckiej służby pracy. Obóz męski znajdował się w Karpicku, mniej więcej w tym rejonie, gdzie dzisiaj znajdują się ośrodki wypoczynkowe. Z kolei bezpośrednio za liceum wolsztyńskim, przekładając na dzisiejszą topografię miasta, na parkingu Świtezianki znajdował się taki sam obóz, tyle że przeznaczony dla dziewcząt. Tutaj mamy bardzo ciekawy album, który pokazuje stan sanitarny miasta w 1939 roku. Do tego albumu dołączony był raport, także opisujący ten stan sanitarny i wskazujący na konieczność budowy kanalizacji w mieście. Ta mapka jest uzupełnieniem tego raportu, tak? Ona pokazuje obciążenie sieci, planowanej sieci kanalizacyjnej z uwzględnieniem już rozbudowanego miasta. No jak wiemy, ta rozbudowa nigdy się Niemcom w 100% nie udała. Wracając do raportu, oczywiście raport pokazuje, że Polacy są winni temu stanowi rzeczy, że oni przez swoje rządy bardzo miasto zaniedbali i tak dalej. Także Polacy byli winni temu, że Wolsztyn nie miał swojej kanalizacji. Oczywiście nie uwzględniali w ogóle realiów tych międzywojennych, także Wolsztyn był mocno zadłużony tutaj, jeśli chodzi o wybudowanie elektrowni. No i koniec wystawy poświęcony jest, ja bym użył słowa mimo wszystko wyzwoleniu, tak? Ja wiem, że to jest w dzisiejszych czasach słowo trudne, <laughs> w tym kontekście, używanie tego słowa w tym kontekście jest trudne, ale ja kończę tą historię w styczniu 1945 roku. Nie kontynuuję. To, co było później, oczywiście to też nie jest okres całkowitej wolności, tak? Rosjanie przynieśli nam na bagnetach kolejną okupację. Ale tutaj docieramy właśnie do 26 stycznia, do momentu, kiedy Wolsztyn został wyzwolony spod okupacji niemieckiej. I tutaj także są użyte mapki pochodzące z rosyjskich archiwów. Tutaj mamy także opis Wypis z raportu 20. Gwardyjskiej Brygady Zmechanizowanej, która mówi właśnie, że najcięższe walki w okolicy były pod Jabłonną, a Wolsztyna nawet nie wzmiankuje z nazwy, tylko mówi, że oswobodzono obóz jeniecki, w którym przebywało około 1000 osób. Także Wolsztyn pod względem strategicznym zarówno w roku 1939, jak i w 1945 no nie był na pewno ważny, dlatego też nasze miasto szczęśliwie ocalało, tak, z tej pożogi wojennej, tych zniszczeń wojennych w Wolsztynie praktycznie nie było żadnych, nie licząc wysadzonych mostów. Tak jak powiedziałem, no, na pewno to nie wyczerpuje tematu, jakim jest II wojna światowa. My tutaj w muzeum cały czas zbieramy informacje, tutaj ta historia wojskowości jest takim moim konikiem, więc ja też w wolnych chwilach to robię. Także jeśli Państwo coś mają, jakieś materiały, dokumenty, które by Państwo chcieli udostępnić, żebyśmy chociażby sobie je zeskanowali, no to jesteśmy tutaj na miejscu otwarci przez 6 dni w tygodniu, także zapraszamy do współpracy. Jeśli chodzi o tą część związaną z wystawą, to tyle. Oczywiście tutaj będziemy teraz na miejscu i myślę, że zrobimy sobie chwilę przerwy i potem pójdziemy na górę, tam będzie mały wykładzik o obozach jenieckich w Wolsztynie. Dziękuję bardzo. Nie, Pani Aniu...
Żeśmy opublikowali wspomnienia, wyświetlam, mamy przecież zbiór i przecież tam zmarłe osoby.
Tak, ale Pani Aniu, mi chodziło tutaj, mówiąc tak, mi chodziło o zestawienie po prostu z regularnymi mordami, tak? To rzeczywiście był łagodniejszy wymiar kary, tak?
Ale
Musi Pani przyznać.
przejście przez... No, chciałabym powiedzieć, że mamy opisane, jak to przeżywali w fabryce.
Tak, oczywiście my także mamy tutaj dokumentację, tutaj też z panem Tadeuszem rozmawiałem, Gajską, on także swoje przeżył.
Wszystkie wspomnienia wydaliśmy w 90.
Tak, także tu ja rozumiem, ja tu nie chcę nic ujmować w dramacie.
Są wspomnienia Ja nie uważam, że to dla kogoś coś innego, ale dla tych ludzi, którzy byli w wysiedleniu, to było naprawdę bolesne.
Tak, oczywiście, to ja się w pełni zgadzam. Nie wiem, czy pani się...
Tragiczne, dzieci były.
Pani Aniu, ja nie wiem, czy pani się zapoznała z tymi tablicami.
Ja zaraz tak będę.
Tu jest taki ciekawy wątek rodziny, która powróciła z wygnania. Tutaj. Pani Elżbieta Tomysek. Nie miałam od początku zamiaru powrócić do guberni, ponieważ wiedziałam od mojego brata z Kargowy, że złożono wniosek o nasze zwolnienie, bo brat napisał, żeby rodzinę zwolnić. Nie byłam po drodze nigdzie pytana o kartę podróży, po prostu ona wsiadła w pociąg, kupiła bilet i nikt jej nie pytał. Dlatego powróciła do Wolsztyna. Ale co ciekawe, brat zgodził się przyjąć siostrę, zapewnić jej Zapewnić jej jakby środki na przeżycie, tak? Brat był obywatelem niemieckim, mieszkał w Kargowej, ale co ciekawe, oboje się zobowiązali, że nigdy nie wjadą że ta siostra nigdy nie wjedzie na teren powiatu wolsztyńskiego. Także to był taki powrót, no trudno powiedzieć, to typowy powrót, tak na pewno była bliżej Wolsztyna, ale oczywiście no, nie mogła mieszkać w swoim domu. Ja naprawdę nie chciałem tutaj umniejszać dramatów, bo to są generalnie same dramatyczne historie. I tu nie chciałem umniejszać, tylko no, przechodziłem po prostu z tej eksterminacji.
Nie, no to jest bardzo dobrze, żeby po prostu obraz mieć całości. To bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To jest też tak, że jak człowiek mówi, to czasem używa pewnych skrótów myślowych, tak?
No ale to właśnie, nie, oczywiście, dlatego ja chciałam na to zwrócić uwagę.
A potem jak człowiek pisze, to się 4 razy zastanowi, zanim napisze, nie? Takie zdanie.
Ja w ostatnim numerze Głosu właśnie cytuję
Tak, ja czytałem,
Nie wiem, czy pan ma teraz ostatni.
ostatniego jeszcze nie mam, ale powiem pani, że przygotowując wystawę, także sobie przypomniałem ten z 70. rocznicy numer Głosu i też tam się częściowo na nim też pewne rzeczy gdzieś uświadomiłem sobie pewne rzeczy, nie? Także to rzeczywiście są cenne rzeczy.
A jeszcze moment, dobrze, jeszcze moment. A to jest bardzo ciekawe, bo to przede wszystkim